O Boże. Vasquez, oho jest.
Jestem, jestem.
Mam dla ciebie niespodziankę. Proszę bardzo. Z kasetki sklepu.
Dziękuję.
No, pobawiliśmy się, pośmialiśmy. No a teraz co? Powiedz mi coś więcej.
Co więcej chcesz wiedzieć?
Jak łatwo zarobić? Kto tu rządzi w tym mieście? Kogo trzeba obalić?
No tak, za szybko to ci nie powiem. To jest rządzi.
No jak to?
No tak to no.
To po co ja to wszystko robiłem, co?
Interesy. Żebyś miał frajdę.
Frajdę. Frajdę to ja miałem w Europie, jak mnie kuźwa musiałem uciekać.
Przyjechałeś teraz tu.
No. Właśnie o to to.
No.
No to nie wiem, jakiekolwiek informacje dla mnie przydatne.
No mogę. No mogę ci powiedzieć, jak się wzbogacić szybko.
No to dawaj.
Ja tak na serio szybko. Słyszałem, że jutro gdzieś w południe będzie na lewej autostradzie w banku wypłacony no z milion.
Mhm. No i co z tym faktem?
To jest jakiś knypek, nie wiem, bogaty, on tam się nie boi. Jeździ, pokazuje pieniądze.
Czyli debil.
No.
No i co mam niby z nim zrobić, żeby się wzbogacić?
A z nim możesz sobie zrobić co chcesz. Starczy go.
Czyli mówię, że po prostu wypłaci sobie pieniądze i po chwili go okraść.
Tak. Trudne to nie jest.
Niby głupie, a genialne.
Ochrony nie ma.
Skąd będę wiedział, który to?
No wiesz jak to te korpo. Ma jak to. Garnitur, ciągle w garniturach. I charakterystyczne to tatuaż, nie?
W południe dokładniej coś masz?
No w południe dokładnie nie wiem. To już i od informatorów dostałem.
O Boże, dobra. Dzięki, na dniach się odezwę.
Jakoś dasz radę.
Cholera. Dobra widzowie, dostaliśmy informację o... O czym? O możliwości szybkiego zarobku. I jutro o godzinie 12 ma ktoś wypłacić dużą kwotę pieniędzy, którą możemy łatwo przejąć. Więc no co, wybrzydzać nie będziemy. Chociaż mówię, naszemu Pablo najbardziej zależy na informacjach o dużych rybach, gangsterach i sile. Więc no co, jutro weźmiemy naszego Anakina i pojedziemy w sumie po prostu O, jest jego RAM. I po prostu sobie weźmiemy, nie? Coś mu tam odpalimy 100 koła czy coś, powinien ucieszyć. Powinno być git, więc co, nasz Pablo idzie spać i widzimy się podczas akcji. Dobra, chyba tak będą mieli walizkę, no to chyba będą ci, nie?
A, ja w ogóle jeść nie zdążyłem.
No lepiej jest. Mają walizę.
Jest szansa. Ty w ogóle masz jego zdjęcie?
Nie. Mam informację taką. W południe gościu podjedzie wypłacić $1 000 000. W garniturze. O, jeszcze to miałem. Więc no nie za dużo. Nie będę ukrywał.
Ty, pakuję coś.
No, to musi być on. Chyba ma...
Ty tak szybko wypłacił?
A, nie wiem, może przygotowane mieli. Zazwyczaj chyba takie coś nie chcą, by to długo trwało.
Dobra, to co, prosta sprawa, zajeżdżamy im drogę i ich niszczymy.
Dobra, no. Przeładowane, dobra.
Co on tak jeździ? Jakby już wiedział, co się szykuje.
Jedzie normalnie, nie wiem, o co ci chodzi. Jak w Niemczech. Pełna pizda i gaz.
O to mi właśnie chodziło, tak. Wysiadaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Łach, ty kurwa idiota.
Łapy do góry, ręce do góry. Wysiadasz.
Dzień dobry, do widzenia.
Bierz kasę, bierz kasę. A, mieliśmy ich zabić.
Co, ja biorę to autko, ty widzimy się pod twoją chatą.
Dobra.
Dobra widzowie, akcja chyba udana. Chociaż musimy zacząć używać trochę maski, mi się zdaje, bo to może... Ohohoho, widzowie, oczywiście może się trochę zemścić. No dobra, wracamy z najprawdopodobniej milionem w bagażniku, bo tak to wyglądało, powinni tam zapakować. Albo gdzieś w aucie powinno być. Ale no, nieźle wygląda, to jest jakiś Dodge, więc... Chyba nasz Pablo będzie zadowolony, bo on przecież lubi Amerykańce. No i co, szybka robota, no i dobrze to wygląda. O, pięknie chodzi maszyna. Dobra, to bardziej zajadę, żeby nie było. Może to nie będzie jego teren, ale dobra.
A, dobra, właśnie, kaska, kaska. Mam cię kaska.
Co za gnoje, prawie mi moje chickeny przez nich wypadły.
Ho, równa bańka, stary chyba. No a jak?
Czyli jest potwierdzone, że dobrze go zawinęliśmy.
Ta.
A my mieliśmy go zabijać?
Nie było wymagane, ale chcemy świadków, w sumie i tak byli. Muszę zacząć używać bardziej maski.
Ja nie potrzebuję.
Jeśli chcesz tak działać krótko, no to w końcu cię policja złapie, jak będziesz coraz większe akcje robił. A ja nie planuję się na tym zatrzymywać.
Co mi zrobi? Lecisz dalej.
No, a wy macie co to z tym waszym gangiem jest?
Z naszym gangiem? No, se żyje, nie?
No. Nie wiem, macie coś tam do roboty? Se popoznaję jakichś ludzi. Nie wiem, jakichś
Ludzi zależy w jakiej dziedzinie.
ważnych.
Ważnych ludzi.
No.
A to ci tak na nich zależy, co?
Słuchaj, jak się zna ważnych ludzi, albo ma się ich pod kontrolą, to nikt ci się nie sprzeciwi. W Europie to tak samo działało. Po prostu trzeba najważniejszych ludzi mieć po swojej stronie.
Chłopie, jak w Europie to działało, to ja wiem. Byłem tam z tobą.
No właśnie. Więc w Stanach nie powinno być trudniej.
Dobry ten burger w ogóle. Oj, tu się zdziwisz. Tu się kolego zdziwisz.
Znaczy ja wiem, że tutaj to jest mieszanka u was wszystkiego. Chińczycy, Japończycy, Amerykanie, czarni, biali.
Wszyscy, wszyscy stary naraz.
No właśnie. Ale jak się odpowiednio ma doświadczenie manipulatora, to się wszystko.
Z policją jest gorzej tutaj, wiesz? Bo tu stary, wiesz, jeden dziwny ruch już ci głowę, znaczy kulę w głowę sadzą, nie?
No widzisz, policję też trzeba mieć po swojej stronie.
No to powodzenia.
No to nie wiem, macie jakieś, nie wiem, spotkania czy coś? Coś w wice OG czy coś takiego. Zastępca.
Co mamy?
Zastępcą OG jesteś, czy coś takiego gadałeś, nie?
No tak. Ale ja na takie nie jeżdżę. To do OG by trzeba było, nie?
No to idę coś zrobić po swojemu.
Ja mogę przedzwonić.
O, to idę coś po swojemu zrobić.
Do Vagosów zajedź, wiesz, gdzie to jest?
<laughs> O, wiem. Pokazywałeś mi wczoraj. Złożę im krótką wizytę.
Dobra.
Dobra widzowie, naszemu Pablo chyba jakiś plan się ułożył w głowie. Na szybko jeszcze zaraz tylko trochę kasy odłożymy, więc wyjeżdżamy. Więc jeszcze lecimy kasę schować i lecimy do Vagosów. Więc... Dobra, wchodzimy do naszego pokoju.
Można, dobra, tu gdzieś wciskamy walizę, widzowie. Równy milion wkładamy do naszej szafy, który pięknie zarobiliśmy. No i dobra, bez większego pierdzielenia, nasz Pablo ewidentnie ma jakiś pomysł, więc zobaczmy, jak go będzie chciał zrealizować. Ale ewidentnie mu się spodobał jego nowy pojazd. Vagosi. Jak to rozegrać? Na głośno czy na sprytnie? Zobaczymy, jakie jacy będą. Oj, widzowie, to nie wygląda na mądre zagranie. No, zobaczymy. Ale kto tu dowodzi?
A ty co za jeden, ha?
O, to już interes waszego szefa, OG. Kto nim jest?
No właśnie z nim rozmawiasz, kolego.
O, pan OG, szef Vagosów. Tak? Jak się zwierz, chłopcze?
Czego ty szukasz?
Szukam interesów, zarobku, możliwości. Ale pierw kulturalności.
Kim jesteś może najpierw, co?
Pablo. A ty?
Escobar, kurwa.
Escobar. Mhm. Dobrze. Słyszałem, że wy tu ładnym gangiem jesteście. Więc obstawiam, że macie dużo towaru i tym podobne, i tym podobne.
Przejdź do rzeczy, o nie.
No, chcę się dowiedzieć, czym handlujecie.
Jaką mam pewność, że nie jesteś psów?
No, jak ci mogę. Jak ci mogę pokazać? Nie wiem, oczyć twojego człowieka, żeby było? Któryś z tych?
No to wtedy kulkę ty dostajesz.
No to widzisz, ale będziesz miał pewność, że nie jestem z policji, o policji raczej chyba nie strzela. Nie wiem, jak wy to macie w tej Ameryce, nowy jestem. Nowe dosady.
A skąd przyleciałeś?
O, Europa. Więc nie będę owijał w bawełnę.
No Jezu.
Meta, LSD, co wy macie tam? Co to u was jest popularne?
No ale wszystko.
O, wszystko, wszystko. Dobra, no to nie będę. 2 kilometry. Ile chcecie?
30 milionów.
<laughs> Oj, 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 oj. Kolego, ty myślisz, że ty gadasz z debilem?
On się głupio pytasz, chcesz kupić, a nie znasz cen?
No nie wiem, jak tutaj macie. Poznaję rynek.
Z pierwszej łapanki jesteś?
Pierwszej łapanki. Łapanki to ja wiele widziałem.
Weź stąd zjeżdżaj łebko.
O, dobrze. O cholera. Dobra, o cholera widzowie. No to definitywnie chyba nasz Pablo nie lubi dmuchać na kaszę czy coś takiego. Bo od razu przyszedł do konkretów, jak widać. A nie wiem, czy to się źle nie odbije na jego jakby jak to powiedzieć, nie że przyszłości, ale czy nie będzie miał z tego większych konsekwencji, bo to tak trochę głupio robić strzelaninę w samym centrum miasta. Może nie centrum miasta, ale na środku ulicy. Więc chyba trochę głupi ruch. Ale jeśli to faktycznie był szef Vagos, no to... <laughs> No, jak to powiedzieć? Na grubo zaczęliśmy. Więc... No, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyniknie. Chcieliśmy na początku fajnie im zaoferować możliwość zarobku. Nie chcieli, nie przyjęli. Cholera, nasz Pablo dostał, więc lecimy się zaraz obandażować i zobaczymy. Dobra, chowamy broń i lecimy jak najszybciej, żeby też zaraz nie było jakiegoś omdlenia. <laughs> Oła. Masz apteczkę w domu?
O, co ty chcesz?
Masz apteczkę w domu?
No mam, zawsze mam.
No daj, przyda się.
Masz tutaj.
Aha. Aha.
W tych szafkach tu.
Dobra. Kurwa. Koło żeber mi się otarło.
Mówiłem ci, żebyś tak nie kozaczył.
Oh. Ej, to prawda, że szefem OG był Vagosów był jakiś gościu łysy z tatuażem na czole?
No.
<laughs> No to <clears throat> muszę mieć nowego.
Ty jesteś głupi?
Chciałem zaoferować kupno mety. Nie chcieli. Kazali mi spływać, no to popłynęła krew. Ugh, cholera. Ugh, dobra.
Ty jesteś chory, chłopie, na głowę?
Ale co?
Już po ciebie pewnie jadą te strzały.
Właśnie, w najlepszą broń się będę musiał. Ej, serio coś tu?
Skąd?
No z tamtego auta strzelał gościu.
Dobra, do środka, do środka wchodź, a nie.
Aha, tam gadasz, nie pierwsza kulka, nie ostatnia. O.
No, żeby nie była ostatnia.
To nie moje przeznaczenie, kulka w łeb. O. Dobra, masz jakieś tu możliwości kupna lepszej broni? Czy jak to wygląda?
Mogę ci dać w tym momencie. Bo nie chcę, żebyś zginął, stary, rozumiesz?
A ja se kupię.
Masz w ogóle kamzę?
No, przy sobie nie.
Debil.
Spokojnie, tylko lekko skóra mi się otarła, nawet żadne narządy nie miało szans trafić.
Chodź tu. Chodź.
Oh. I właśnie muszę sobie trochę tego asortymentu wykupić, jaką teraz fajną bańkę.
Chodź tu, bierz tą kamzę i masz ją, stary, mieć 24 na 7 w tym momencie.
A dobra, a jakieś, macie jakichś tu kupców broni?
Mamy wszystko.
Dobra, to wieczorem uderzymy do tego kupca.
Dzwonię do typa. O, halo, halo. Siema, sprawa jest.
Dobra widzowie, co? To było na tyle w tym odcinku. Jeśli się wam podobało, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subika, no i co?
Ziomek chce broń kupić.
Widzimy się w następnym.
Pod wieczór.